Rafał, szykuje nam się handballowa wojna w, w sobotę i Chrobry i Zagłębie mają o co walczyć w tym meczu.
No na pewno. Jak wiemy, derby rządzą się swoimi prawami. Będzie bardzo ciężki mecz, ponieważ gramy go w Lubinie. A wiadomo, w Lubinie gra się ciężko. Zwłaszcza że Lubin gra u siebie. Lubin musi wygrać ten mecz, bo jeśli chcą grać dalej w play-offach, to muszą wygrać ten mecz. My też musimy wygrać, jeśli chcemy być w pierwszej piątce, co nam dużo ułatwi, także będzie walka do samego końca.
No właśnie, to będzie równie zacięte spotkanie jak te w Głogowie i gdzieś tam do, do ostatnich sekund będzie się rozstrzygało?
Wydaje mi się, że nawet będzie jeszcze bardziej zacięty, ponieważ my chcemy zrobić to piąte miejsce przynajmniej w tym sezonie, na które oczywiście harowaliśmy cały sezon. I tak jak powiedziałem, po prostu będzie walka do ostatniej piłki, do ostatniej minuty, o każdą bramkę, o każdy centymetr boiska.
No właśnie, brakuje tego jednego, dwóch punktów Chrobremu, trzy remisy, gdzieś tam punkty stracone troszeczkę niepotrzebnie i byłoby spokojniej na koniec rundy zasadniczej.
No wiadomo, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Mecz meczowi nierówny, niby faworyt faworytem, ale przyjdzie co do czego, wychodzi inaczej. No to jest sport, różnie bywa.
W niedzielę obserwowaliśmy mecz Kwidzyna z, z Azotami. Niespodzianka dla Ciebie ten wynik?
No, dzi- bardzo dziwny mecz, Puławy niby faworyt, końcówka meczu tragiczna w ich wykonaniu, no ale jak powiedziałem, no to jest sport. Teraz w sumie nawet nie jest tak źle, bo będziemy, bo pojedziemy jeszcze bardziej zmotywowani do Lubina.
Skrzydła będą naszą mocną stroną w Lubinie. W, w meczu teraz ze Stalą jedna trzecia bramek zdobyta przez skrzydłowych.
Miejmy nadzieję, że tak samo będzie w Lubinie.